Grup etnicznych. Podobno to jest ciężka, ciężka sprawa, ciężki temat, jeśli też chodzi o policję. Na przykład czasami jest tak, że ktoś, ktoś wzywa policję, a policja jest z drugiej grupy etnicznej na przykład, czy tam skonfliktowanej grupy, to też nie za wiele pomoże, więc... Siemano, witam serdecznie, moi drodzy. Kolejny dzień w Tajlandii. Dzisiaj jest tak zwany pierwszy owsiankowy kryzys. Słuchajcie, to jest piąty tydzień, końcówka piątego tygodnia, gdzie codziennie na śniadanie jem owsiankę z białkiem. To jest dobre i dobra dyscyplina, ale już czułem dzisiaj rano, że chciałem zjeść coś innego, ale dzięki temu, słuchajcie, są efekty. Ja już schudłem sześć kilogramów. Jeszcze nie w tym odcinku, ale pod koniec obozu, tak jak obiecywałem, pokażę wam, jak, słuchajcie, wyglądało mi a moje ciało przed takim sześciotygodniowym, można powiedzieć, obozem treningowym, a jak wygląda teraz. Tak więc słuchajcie, jemy i wychodzimy. Moi drodzy, dziś jest ważny dzień z dwóch powodów. Pierwszy to mamy seminarium z zawodnikami K S W, więc fajnie pójść sobie porozmawiać z takimi ludźmi, którzy są bardzo wysoko gdzieś tam na szczeblu sportowym. No to i mentalnie, i wiecie, fajnie człowieka gdzieś tam nastawia. A druga sprawa, to muszę podjąć bardzo, bardzo, bardzo ważną decyzję, ponieważ już jest styczeń. Ja za piętnaście, dziesięć dni, dziesięć dni, ja pieprzę. Aż się zestresowałem. Wlatuję w moją podróż yy, na, na Pacyfik i mam na razie kupione tylko cztery bilety. Tajlandia, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, Nowa Zelandia, Nowa Zelandia, Vanuatu, Vanuatu na Wyspy Salomona. I teraz muszę zdecydować, czy chciałbym polecieć na Papuę Nową Gwineę, później na Palau i zrobić Stany Zjednoczone, w sensie do Stanów, czy chciałbym zrobić po tych Wyspach Salomona Fidżi i z Fidżi zrobić jakieś Tuvalu, Kiribati i dopiero do Stanów. Dzisiaj jest ważny dzień, więc będę musiał siąść na komputerku i Za to się zabrać. Ogólnie to nie jest tak, że ja nie wiem, nie chcę jechać do Papui, no ale to nie jest sezon na Papuę, bo najlepiej tam pojechać we wrześniu, kiedy jest festiwal Goroka. Jeśli nie ma tego festiwalu, to ta Papua będzie po prostu taką dziczą, gdzie wszędzie trzeba mieć przewodnika i po prostu, żeby pójść gdziekolwiek, trzeba będzie brać przewodnika i będzie bardzo drogo, więc nie pokażę tego, co bym chciał, no bo nie będzie tych festiwali. A z drugiej strony być, żeby być. No, nie wiem, czy to o to chodzi. Ubieram się i lecimy na trening. Jesteśmy już na nowej sali w Bangtao. Zaraz będzie prowadzone właśnie seminarium przez dwóch zawodników z K S W. W ogóle sala, pierwsza sala klimatyzowana na Bangtao tu w Tajlandii. Więc spoko, bo tu można robić zupełnie inne treningi w takim razie. No i fikołka będziesz robił? Patrzcie, jaki, patrzcie jaki wariat. Patrzcie jaki wariat. Pompkę teraz dawaj, pompkę. No i mamy trening właśnie z chłopakami. Rozgrzeweczka, tak więc będziemy cisnąć. Sebastian Przybysz, Bartek Leśko, zawodnicy K S W i odstawiam telefon, lecimy.
I teraz nie zależy mi na tym, żeby ten dystans był takim dystansem. Okay? Nie chcę też być za daleko. Chcę być w takim dystansie, żeby jego dłoń była cały czas przed moją twarzą. Ja stoję w pozycji. I on narzuca mi tempo poruszania. Okay? Jak on idzie do przodu, ja muszę się cofnąć. Okay? Jak on idzie do tyłu, to ja idę do przodu. O, o. I teraz na początek chciałbym, żebyśmy zaczęli tak dosyć oczywiście. Tylko na początku. Najtrudniejszą rzeczą jest poruszanie na boki, a zwłaszcza zamykanie e, partnera, jak walczymy. I teraz nie zrobimy tego w polu, tylko zrobimy to przy ścianie. W moim przypadku, jak walczę w klatce, to
Cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Ale to tak specjalnie. Zobaczymy, kto jest wytrwały i na szesnastą przyjdzie tutaj znowu. Eee, na pewno nie my, bo my się zmęczyliśmy prowadzeniem. Eee, no i co, bardzo wam wszystkim dziękujemy. Fajnie, fajny obóz macie. I co, dawajcie łapkę do przodu.
Powiem wam tak. Bardzo mocny a, trening. Dziękuję chłopakom wszystkim, którzy byli. Dzięki a, Sebastian, dzięki Bartek. Słuchajcie, naprawdę bardzo mocny trening i idę decydować teraz, co będę robił ze swoimi biletami, no bo dzisiaj jest, tak powiem, chwila prawdy, żebym kupił loty, tak więc chwila odpoczynku i działamy. No i witam was, moi drodzy, kolejnego dnia, że tak powiem, Sytuacja na świecie zadecydowała za mnie. Miałem jechać do... O czym miałem jechać? Tak jak wam mówiłem, miałem do wyboru albo Fidżi, kontynuacja po wyspach, albo mówię, a, zrobię Papuę Nową Gwineę. I tak coś mnie korciło, żeby napisać do mojego kumpla, który tam spędził trzy czy cztery tygodnie. Mówię, Lubo, warto teraz jechać, bo podobno jak nie ma festiwalu Goroka we wrześniu, w sensie poza wrześniem, to, to, to nie jest warto jechać. W sensie lepiej pojechać we wrześniu. I koleżka mówi, a co ty nie wiesz, co się tam teraz dzieje? Ja mówię, że no nie no chłopie. No i słuchajcie, powysyłał mi artykuły, że jest jakiś zamach stanu i straszne zadymy w stolicy i powiedział, że według jego, że tak powiem, przemyśleń, a gość był w ponad stu krajach, jest to powiedział, że top trzy, top cztery najniebezpieczniejszych krajów, w których był, w momencie, kiedy był, wiecie, w takich dobrych czasach, takich spokojnych czasach, powiedział, że teraz według niego to jest straszny kosmos i lepiej nie jechać. Nie ma dostatecznej ilości policji, ani jakichkolwiek służb, które w razie czego byłyby w stanie pomóc. To się wszystko tam, eskalacja jest kosmiczna podobno i też te przynależności do, do plemion, tych różnych, wiecie, grup etnicznych, podobno to jest ciężka, ciężka sprawa, ciężki temat, jeśli też chodzi o policję. Na przykład czasami jest tak, że ktoś, ktoś wzywa policję, a policja jest z drugiej grupy etnicznej na przykład, czy tam skonfliktowanej grupy, to też nie za wiele pomoże, więc stwierdziłem, że no, no nic, no trzeba tą Papułę będzie odstawić, bo chciałem zrobić tak, wiecie, powrót na Papułę i na Palau, no ale z racji jak no nie mam możliwości, to trzeba lecieć po prostu gdzie indziej, tak więc no, zadecydowane za mnie. A zaraz wam powiem nieco więcej na temat tego seminarium. Wszystko ogarnięte, przyjechałem zrobić pranko do mnie na dzielnicę. Pamiętajcie, żeby ściągać buty wchodząc do lokali gdziekolwiek w Tajlandii, bo was mogą nawet nie obsłużyć czasami, jeśli nie ściągniecie obuwia. To jest pralnia bardzo, bardzo, bardzo tania. Sawadee. Pranie kosztuje czterdzieści batów za dziewięć kilo. To są, słuchajcie, naprawdę jakieś śmieszne pieniądze. pięć złotych za całą pralkę prania. I suszenie kosztuje tyle samo. Niebywałe. Co by człowiek odpoczął, wybieram się, słuchajcie, do beach baru po tych wszystkich treningach i poszukiwaniach biletów. Tak jak już mówiłem, słuchajcie, bilet już jest klepnięty, Papua została na chwilę obecną przeniesiona. W ogóle na początku nie była w planie, później wpadła ponownie, żeby, wiecie, no, coś tam ugrać, zrobić coś innego, ale stwierdziłem, że no, jak są grube zamieszki i, i gdzieś tam były strajki policji w dniu wczorajszym, no i zaczęli się tam strzelać, podpalać, słuchajcie, zginęło chyba na chwilę już obecną trzydzieści osób w samych zamieszkach. Nie wiem, jak jest teraz, jak publikuję ten film, tak więc no, trzeba po prostu zmienić podejście i idę do beach baru, nazywa się, słuchajcie, Lazy Coconut, bardzo fajna miejscówka tutaj na plaży w Bang Tao, zapraszam. No i jesteśmy już, słuchajcie, na tym beach barze. W ogóle Bang Tao jest z tego znane, że jest bardzo dużo takich beach barów. Taka bym powiedział, rodzinna atmosfera. Bardzo spoko miejscówka, ale idziemy się przejść po plaży. No jakaś, słuchajcie, znowu kolejna influencerka nagrywa TikToki. No nieźle, chyba sam zacznę robić TikToki z tymi dziewczynami, nagrywać jakiś materiał. Ale fajna miejscóweczka, ja tu mieszkam dosłownie dwie minuty stąd, więc jak ktoś jest na Bang Tao, polecam jeździć na te beach bary, bo to jest naprawdę spoko miejscóweczka. No tak, dziewczyna to robi jakieś sobie materiały. Niech robi. A ja idę się przejść po plaży. Mi się wydaje, że jest to jedna chyba z ładniejszych plaż w mojej okolicy. My tutaj w ogóle robiliśmy trening, jak ktoś oglądał z Was ostatnio, to właśnie w tym miejscu robiliśmy treningi, tylko ta plaża była kompletnie puściutka, no bo była godzina siódma rano. Chociaż teraz moim zdaniem i tak tutaj na Bang Tao jest o wiele mniej ludzi, jak na przykład na plaży w Surin. Poza tym, jeżeli pójdziecie gdziekolwiek dalej od tych beach barów, no to powinno być spoko. Zawsze tam, gdzie wiecie, jest łatwy dostęp, to są ludzie, a gdzie po prostu ciężej albo trzeba kawałek podejść, to tych ludzi już nie ma. Jeszcze raz, co do seminarium, chłopaki naprawdę bardzo fajnie prowadzili. Na początku mieliśmy taki trening a, mentalny, gdzie Bartek właśnie Leśko mówił nam o tym, jak oddychać, jak przygotować się przed treningiem, o czym myśleć, jak rozluźnić ciało, więc to jest też, słuchajcie, bardzo ważne, nie tylko trening siłowy, czy tam, nie wiem, wytrzymałościowy, ale również tutaj, żeby głowa pracowała dostatecznie dobrze i później właśnie Sebastian z Bartkiem pokazywali naprawdę bardzo fajne techniki. Robił, robiliśmy trening w formule K jeden i powiem Wam tak, no rozgrzewka była bardzo mocna, zmęczyli nas fest, takie wydawałoby się tu gierki, zabawy, słuchajcie, tu niby, jak wiecie, jakby ala w berka, takie rzeczy, a tak naprawdę wszystkie partie a, pracowały, wielostawowe, naprawdę bardzo fajne ćwiczenia i dodatkowo Później, mówię, solidna rozgrzewka i robiliśmy na koniec jeszcze naprawdę bardzo mocne sparingi w parach trzyosobowych, czyli ja na przykład sparowałem z jedną osobą trzydzieści sekund takiego naprawdę mocnego sparingu, najpierw boks, później kickboxing i później się obracałem i robiłem trzydzieści sekund z drugą osobą, więc była minuta, ale z dwoma różnymi partnerami, no i później było trzydzieści sekund przerwy i znowu powrót do pierwszej osoby, do drugiej osoby, więc bardzo fajnie, trzeba powiedzieć, że chłopaki naprawdę kozacko yy, walczą. Bartek ma teraz nominację chyba na najlepszy knockout w K S W, a Sebastian jest mistrzem K S W. Tak więc no naprawdę konkretna wiedza. Jeszcze raz dziękuję chłopaki. Fajnie, mam nadzieję, że kiedyś więcej takich akcji będzie można uskuteczniać. No i trzeba przyznać, że ten czas tutaj leci bardzo szybko, bo już jest koniec pierwszego tygodnia obozowego. Został tylko jeszcze jeden tydzień. Najpierw tutaj cała ekipa jedzie na pipi, ja zostaję. Później mamy trening taki, wiecie, pewnie lekki. Oni będą robili w poniedziałek, wtorek. No i środa jest bieg na Big Buddha. Ja w ogóle nie wiem, czy słuchajcie, pobiegnę, no bo naciągnąłem sobie coś tam przy pachwinie. Jest taki nieprzyjemny ból, kiedy kopię jest w miarę ok, ale kiedy próbuję biegać, jest naprawdę niekomfortowo. Tak więc staram się, jakby wiecie, na razie nie świrować, więc robię luźniejsze treningi, bardziej skupiam się na razie na y, treningach siłowych, gdzieś tam cardio, ale staram się też nie właśnie przeginać pały w jakichś sparingach. Robię głównie jakieś tam bokserskie i nie podnoszę nogi, żeby wiecie, się nie zajechać, ale jest fajnie, jest dobrze. Naprawdę dzisiaj jest dobry dzionek, relaksik i ważne, że już jest wszystko załatwione, bo muszę wam powiedzieć, że już był taki moment, jak w ogóle całe próbowałem w ogóle planować całą tą moją podróż, tą Nową Zelandię czy coś, tak mówię, a jeszcze, jeszcze dwa miesiące, jeszcze tyle czasu, na razie nic nie planuję, nic nie planuję, słuchajcie, a tak tutaj jeden dzień, drugi, piąty, dziesiąty i się okazało, że tam półtorej miecha mi uciekło, tak więc na dobrą sprawę już poplanowałem, tam pierwszą nockę sobie zabukowałem w Nowej Zelandii, no bo ta podróż, słuchajcie, zaczyna się zaraz. Na weekend najprawdopodobniej w niedzielę zrobię wam live'a na YouTube'ku, tak więc bądźcie przygotowani, zrobię live'a i jeszcze może raz się uda zrobić w kolejnym, w kolejną niedzielę, ale nie obiecuję, bo z samego rana będę musiał wstawać, ponieważ mam bardzo wcześnie lot. No i oczywiście jestem mega nakręcony podróżą, no bo wiecie, jak byłem dwa miesiące w jednym miejscu, w ogóle się nie przemieszczałem, siedziałem tylko i wyłącznie na Koh Samui, a później na, a później na Phuket, więc nigdzie nawet nie jeździłem. Siedziałem w miejscu, te ludzie chcieli gdzieś pojeździć po wyspie, ja mówię, nie, słuchajcie, jest trening, jest skupienie i zupełnie się wyłączam i to było naprawdę coś pięknego.
Tak więc myślę, że będzie dużo energii na nowy sezon vlogowy. Przypominam jeszcze raz, słuchajcie, najpierw dwa dni w Kuala Lumpur, później lecę Nowa Zelandia, Vanuatu, Wyspy Salomona i od dzisiaj już jest potwierdzone, słuchajcie, Fidżi. Fidżi jest takim w ogóle hubem przesiadkowym i bardzo często trzeba tam wracać, aby polecieć w inne destynacje. Ja Wam jeszcze chciałbym dokładnie mniej więcej to nakreślić, bo to tak czasami a, wygląda, a co tam kupić bilet, ale jest tak, że lecicie do danej destynacji, tam właśnie na Pacyfiku i na przykład jest tak, że macie bilet dzisiaj, przylatujecie i wylotowy jest na przykład za tydzień albo jutro i za dziesięć dni. Więc często jest tak, że na przykład tylko i wyłącznie jedna linia albo dwie linie latają raz w tygodniu, więc trzeba to bardzo rozsądnie zaplanować, bo jeśli na przykład okaże się, że nie kupicie biletu, bo będziecie czekali dłużej, albo na przykład stwierdzicie, że a dobra, kupię jak już będę na miejscu, to się może okazać, że na przykład bilet powrotny kosztuje tysiąc dolarów w jedną stronę, czyli cztery tysiące ponad złotych. I ja stwierdzam, że jeżeli chodzi o Pacyfik, to jest to na razie najdłuższe i najtrudniejsze a, przygotowanie do wyprawy, bo właśnie ilość researchu, jeśli chodzi o loty, o wszystko jest bardzo duża, ale cieszy mnie to, bo jestem mega nakręcony na podróż, jestem zmotywowany, było dużo właśnie, wiecie, spędzania czasu, aby to wszystko zorganizować i teraz miejmy nadzieję, że na miejscu również wszystko mi to wynagrodzi. Pogoda, słuchajcie, podobno są bardzo sympatyczni ludzie, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało. Pewnie zrobię jeszcze jakieś maksymalnie po tym trzy odcinki z Tajlandii, no i to wszystko. Jak wróciłem na chatę, to w ogóle mamy podczas obozu posiłki na siłowni, więc idę sobie zamówić obiad. Pokażę wam, jak to wygląda. Mają bardzo dobre, smaczne jedzenie, no i dużo mięsa w porównaniu do wszystkich takich a, knajp, które są tutaj. To w Tajlandii zawsze moim zdaniem brakowało no, dużej ilości mięcha, kurczaka, czegokolwiek, zawsze było tak ciutkę. To tutaj jest naprawdę, naprawdę sporo. Chodźcie ze mną, idziemy, pokażę wam mordeczki. Jak człowiek, słuchajcie, idzie na obiad, no i zablokowali drogę jakoś naokoło musimy przejść, nie wiem nawet jak, którędy, no bo tutaj cały czas coś robią. Tu trzeba chodzić jakoś No około, ale nie mam pojęcia jak, słuchajcie, motocykli nastawiane, bo to teraz ludzi jest kosmicznie dużo. Sezon w pełni. Wydaje mi się, że jest tu może być nawet pewnie ze trzystu, słuchajcie, trzysta osób łącznie, tak mi się wydaje, jak nie więcej, które ćwiczą tutaj na sali. Nie jedna, nie jednorazowo, wiecie, na jednej sali, ale ogólnie tych ludzi na treningach, no bo jest wiadomo kilka sekcji, jest boks, jest kickboxing, a jest jiu-jitsu, M M A, jest Muay Thai, cardio, jakieś takie rzeczy, ale no jest kosmos, jeżeli chodzi o ilość osób. No jest przy okazji, słuchajcie, trening a, boksu tajskiego na godzinę szesnastą. Tutaj nie ma ziewania, a ja czekam na jedzonko. No i mamy, powiem wam, że normalnie no mało ryżu moim zdaniem, ale ogólnie porcje pad kraprao gdziekolwiek są takie. Tyle wam dadzą, ale jest spoko. Szamam, słuchajcie, zaraz będzie jeszcze kokosik na mieście, mango, co by dobić yy, kalorie, no i idealnie, smacznego. No i jeszcze krótki spacerek dzisiaj, co by dobić kroki, tak jak z reguły nie chodzę, to dzisiaj jest jakieś takie postanowienie, żeby coś tam, słuchajcie, sobie poświrować. Idę kupić owoce, mango, świeżego kokoska sobie dziabnę. Naprawdę cenowo to jest spoko, pomimo że na tej głównej ulicy w Bangtao to wszystko jest drogie, jedzenie jest drogie, ale o dziwo tutaj a, owoce są spoko tanie, więc jest gituwa. O, ale zajebiste spodnie, słuchajcie, nigdy takich w życiu e, nie widziałem. Szkoda tylko, że nie w słonie. <laughs> A, i jeszcze jedna ciekawa rzecz, jak mogliście zauważyć, słuchajcie, tym razem wymachuję butelką z wodą, tak więc moje postanowienie od ósmego grudnia, czyli już grubo ponad miesiąc, trzymam się cały czas żadnej, słuchajcie, sody, czyli żadnego napoju gazowanego, żadnego napoju słodzonego. Jestem mega pod wrażeniem, powiem wam, że kilka miesięcy, w sumie kilka tygodni temu nie byłem w stanie zjeść normalnie posiłku, obiadu yy, z wodą mineralną, znaczy pijąc wodę, tylko musiałem to gówno, tą kolę cały czas pić, słuchajcie, ja sobie mówiłem, dobra, jutro, jutro, jutro zero, bo nie ma cukru. Wiedziałem, że to jest syf, ale po prostu ciężko było mi to odstawić, pomimo że byłem bardzo świadomy, a, jak to wygląda. I po prostu jak piłem wodę do obiadu, to czułem taki, e, nie, nie siedziało mi. A teraz słuchajcie, fajny nawyk. Ogólnie jest tak, z tego co ja wiem, to nasz organizm potrzebuje trzech tygodni, żeby jakby jakiś, jakby jakiś nawyk, wiecie, sobie wdrożyć w życie. Czy to ćwiczenia, czy zdrowe odżywianie. Dopiero po e, trzech tygodniach, dwudziestu jeden, dwudziestu, dwadzieścia jeden dni człowiek potrzebuje, żeby gdzieś tam to wszystko stało się takim, wiecie, a, taką rutyną. Tak więc udało się i to jest najważniejsze. No i jesteśmy na moim ulubionym, słuchajcie, markeciku z owocami. Ja sobie zawsze tutaj sam wszystko wybieram. Sawadee krap. O, patrzcie, jaki duży kokosik. czterdzieści batów kosztuje. O, takiego sobie weźmiemy kokosika. Dziabniemy. No i jeszcze do tego jakieś mango. Ja sobie biorę zawsze dwie sztuki, to jest sześćdziesiąt batów za kilogram. To mango powinno być chyba ok. To będzie stop. O, to będzie, słuchajcie, słodziutkie. Słuchajcie, tu pani na wagę. Pani wam zawsze wszystko dokładnie liczy. Cyk. No, jest tak. zero siedem, zero osiem. Ja zawsze daję tam te parę batów więcej. Jak za każdym razem, kiedy tu, słuchajcie, nie przychodzę, to oni mi dają za darmo banany, za darmo jakieś owoce, pierdoły, więc no zawsze parę batów im daję więcej i jesteśmy wszyscy, że tak powiem, zadowoleni. Tak więc, moi drodzy, wasze zdróweczko. Hmm. Przepyszne naprawdę. O, od razu piję, nawet nie biorę go na wynos. O, jedenaście na dziesięć. Elektrolity. Same zdrowe rzeczy. O, niebywałe. Powiem wam, że aż się boję jechać do jakichś krajów, gdzie będzie problem z owocami, bo ja tak się wkręciłem, że codziennie jem minimum jedno, dwa mango do śniadania, do owsianki na, na wieczór. Lepsze to jak cokolwiek słodzone, jakieś, wiecie, napoje czy, czy jakieś snaki. Jeszcze w ogóle odkąd tu jestem, nie wiem, czy zjadłem dwa tosty z siedem eleven. Nie napiłem się ani jednego Red Bulla, więc jestem mega zadowolony. Słuchajcie, najlepszy chyba, najlepszy nawyk, jaki miałem ostatnimi czasy. I ja w Polsce mam tak samo, że pomimo, że wchodzę do siedem eleven, chciałem powiedzieć, do Biedronki, są te owoce, to jednak słuchajcie, jak one przyjeżdżają mrożone, no nie ma takiego samego smaku i Ciężko to się je, naprawdę. Smacznego, wasze zdrówko. Patrz, jaki spocony jestem. O, gorąco. No i dobra, wróciłem, słuchajcie, na Hawierkę. Powiem wam, ten czas w Tajlandii ucieka niebywale. Tutaj niby sobie na początku myślałem, jak przyjechałem pierwszego dnia, to sobie myślę, kurczę, dwa miesiące, co ja tu będę robił? Przecież się zanudzę. A tak naprawdę sześć tygodni ponad już minęło. Został ostatni tydzień zaraz. Tutaj weekend i, i jeszcze jeden tego tydzień treningowy. Człowiek jak się po prostu, wiecie, wkręci w jedną rzecz i tylko ćwiczy, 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 nie ma czasu na inne rzeczy, ale to jest piękna sprawa, tak sobie odpocząć, bo wiem, że kolejny rok będzie bardzo intensywny, będę jeździł cały rok. Nie wiem, czy w ogóle uda mi się wrócić do Tajlandii w przyszłym roku. No nie wiem w ogóle, czy jakoś tutaj uda mi się dotrzeć, bo kurczę, tak zostały mi już takie kraje, które są, mówię, ciężkie logistycznie, albo gdzieś Karaiby, albo e, ten Pacyfik, później ewentualnie Afryka. W Azji będzie już prawie wszystko zrobione, więc nie wiem, czy tutaj uda się wrócić, ale nic, moi drodzy, z tego miejsca z wami się żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam was serdecznie. Styczeń, styczeń taki jest, słuchajcie, że tak powiem, nieco luźniejszy, jeśli chodzi o vlogi, ale zrozumie, zrozumiecie to pewnie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie, całuję, pozdrawiam. Trzymajcie się tam ciepło w Polsce. Na razie, siemano.
I hear thunder, I hear lightning, I hear wonders, and everybody wanna go, but no one really cares to know. I see marvels, I see titans, and some troubles that everybody has to face, that no one really can erase. And they hide away from me.